Jakie widełki są, powiedzmy, zawodników już profesjonalnego futsalu?
Liczy się staż pracy, liczy się umiejętności, liczą się doświadczenie. Są zawodnicy w naszej lidze, którzy myślę, że dwieście tysięcy rocznie są w stanie zarobić.
Profesjonalny futsalista, jak się nim stać? Jaka jest ścieżka kariery?
Na pewno trzeba zacząć w bardzo młodym wieku. W wielu miastach funkcjonują ligi środowiskowe, są drużyny młodzieżowe, są rozgrywki Centralnej Ligi Juniorów i myślę, że dla młodych ludzi, którzy chcieliby spróbować swoich sił w futsalu, to jest najlepsza droga.
Każdy trening z waszą pracą, czy macie jakiś harmonogram miesiąca, tygodnia?
Minimum to są dwie godziny spędzone na hali, codziennie. Są dni, w których mamy jeden trening, są dni, w których mamy dwa treningi.
Czy zarabiacie za takie treningi? Jak dzisiaj jestem tutaj z wami, ćwiczymy pompki, podania.
Czas jest nielimitowany, więc każdy ma swoją wypłatę miesięczną i w ramach tej wypłaty jest do dyspozycji klubu.
Okej.
Czy trener będzie wymagał akurat jutro, żebyśmy byli sześć godzin na hali? Musimy być sześć godzin. Jeśli będziemy potrzebować osiem godzin, będziemy osiem godzin. Zawodowi zawodnicy zarabiają niektórzy pięć, siedem, dziesięć, dwanaście, piętnaście. To mówimy o wypłacie miesięcznej. Do tego dochodzą premie za wygrane mecze w okolicach pięciuset złotych.
pięćset złotych za, za wygrany mecz.
Premie za zdobywane tytuły.